Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiportadrzwi.pl. Jesteśmy po ważeniu przed galą Strife Tube 3, a z nami długo nieobecny na scenie MMA Adrian Hamerski. Adrian, jak sam poczucie po tak długiej przerwie, kiedy będziesz wracał do klatki, to jeszcze w Radomiu?
Bardzo dobrze, czuję, że to jest właściwy moment. Wszystko się tak zbiegło. Wydaje mi się, że los mi sprzyja i to jest ten czas. To jest mój czas.
I Adrian, 2 lata nie startowałeś, ale jednak w treningu byłeś cały czas.
W treningu starałem się być. Jeżeli kontuzje mi nie doskwierały, to zawsze byłem na macie, uczestniczyłem w tym sporcie. W pewnym momencie odpuściłem sport i wtedy poczułem, że naprawdę czegoś mi brakuje. I wtedy zrozumiałem, że nie ma dla mnie innej drogi niż sporty walki.
Czyli miałeś taki moment, jeśli te kontuzje się pojawiły, gdy nie trenowałeś, że chciałeś to rzucić po prostu i zająć się czymś innym całkowicie?
Przez chwilę był taki moment. Był moment zwątpienia, trwało, nie wiem, ze 2 miesiące. Siedziałem w domu, nic mi się nie chciało. Pojechałem do pracy i tam sobie uświadomiłem, że jakich pieniędzy bym nie zarabiał, nic mi nie da takiego szczęścia, jak daje mi sport.
No ja właśnie też widziałem właśnie wcześniejsze twoje walki. Według mnie cały czas jesteś dużym prospektem na scenie polskiej, jeśli chodzi o kategorię piórkową, żebyś mógł walczyć w tych najlepszych federacjach, takie jak KSW, czy nawet pokusić się o zagranicę Oktagon, czy inne tego typu, ponieważ masz niesamowite warunki fizyczne i z tego, co rozmawiałem z swoim kolegą Bartkiem Nowakiem, to mówi, że nawet ty specjalnie jakoś nie musisz robić wagi, żeby osiągnąć ten limit kategorii piórkowej.
Przez tę kontuzję udało mi się poznać naprawdę wspaniałych ludzi. Zaczęli mnie wspierać, podnieśli mnie na duchu. Walczę nie tylko dla siebie, ale również dla nich. O czym była mowa?
Chodzi mi o to po prostu, o tą kategorię piórkową, że nie musisz nawet zrzucać tych kilogramów, żeby ta waga była zrobiona.
Tak, no nie ważę na co dzień zbyt dużo. 66 kilo to jest taka moja waga. Teraz jest umowny limit, 3 razy miałem zmienianego przeciwnika, ale to nic nie zmienia u mnie w nastawieniu. Jestem gotowy wyjść, wygrać, pokazać to, co umiem.
Ogólnie zmieniła się z trenerem, jak trenowaliście taktyka, jeśli ci przeciwnicy byli zmieniani, czy cały czas robiliście ten swój plan, który pokażecie jutro w klatce?
Ogólnie ja nigdy jakiegoś planu specjalnie nie ustawiałem pod przeciwnika. Staram się być obecny w klatce i poprzez tą obecność wykorzystać moment.
Słuchaj, Radom, walczyłeś już kiedyś przed swoją publicznością, czy będzie to dopiero pierwszy raz?
Walczyłem kilkukrotnie, nie ma dla mnie tremy, wręcz dodaje mi to otuchy. Kocham swoich ludzi i cieszę się, że oni tutaj będą razem ze mną.
Jutro wygrywasz, mam nadzieję. Co dalej w planach Adriana Hamerskiego i kiedy kolejny start, jeśli wszystko przebiegnie tak, że te kontuzje się nie pojawią?
Staram się nie wybiegać w przyszłość. Na pewno czeka mnie ciężki obóz od razu po walce.
Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie po myśli, ale nie wiadomo, co nam los zgotuje. Ja jestem gotowy na wszystko.
Twój kolega klubowy Patryk Kaczmarczyk bardzo dobrze radzi sobie w KSW. Czy twoim priorytetem takim startowym jest też właśnie, żeby dostać się do tej federacji i tam namieszać?
Nigdy nie wyznaczałem sobie jakiejś górnej granicy. Chcę po prostu walczyć, chcę pokazywać się z jak najlepszej strony i dążyć do doskonałości.
Jeśli chodzi o twoje przygotowania do tego pojedynku, były one tylko w RKT Radom, czy jednak jakieś obozy, wyjazdy do innych klubów się przytrafiły?
Były wyjazdy, był wyjazd do Poznania, dwukrotnie byłem w Łodzi, raz byłem w Warszawie. Chyba to tyle. Reszta przygotowań w Radomiu.
Adrian, czego ci życzę? Oczywiście zwycięstwa, no i tego, żeby już te kontuzje się nie pojawiały, bo naprawdę, no szkoda aż tej przerwy, ale wiadomo, fajnie, że to wszystko przetrwałeś, poukładałeś sobie wszystko w głowie, potem poznaje się prawdziwego wojownika, że kiedy są te ciężkie momenty, wygrzebuje się z nich, idzie dalej do przodu, no i ty jesteś tego świetnym przykładem.
No mam nadzieję, że będę takim przykładem dla wielu osób. Chciałbym, żeby więcej osób wierzyło w siebie. Ci, którzy mają podgórkę, niech nie wątpią, bo przyjdzie kiedyś ten moment, w którym się odbiją i zdążą sięgnąć gwiazd.
Rozumiem, Adrian. Jutro mam nadzieję, że po zwycięskiej walce porozmawiamy. Na koniec ostatnie słowa, do kogo chciałbyś przekazać, może kogoś pozdrowić.
Po prostu dziękuję wam wszystkim za mega wsparcie. Wiecie, o kim mówię. Kocham was, moi ludzie, z całego serca.
Trzymamy kciuki za Adriana, a dzisiaj dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, mistrzu. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią PPHU Składy Budowlane Paciorek www.pafiportadrzwi.pl i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.